Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Nie żyjesz. Puszczaj mnie, idioto. Puszczę cię dopiero, jak dasz spokój Franki. Nie ma takiej opcji, a poza tym ona z tobą jest tylko na chwilę. Taki jesteś kozak? Co się bijesz? Co się bijesz? Co się bijesz? Co się bijesz? Ach! I co, teraz lepiej ci? Puszczaj moje włosy, idioto. Nie masz pojęcia, ile potrzebuję czasu, żeby je tak ładnie ułożyć. Jak ty się odczepisz od Franki, to wtedy je puszczę. Nie ma takiej opcji. Zostaw mnie, zboczeńcu.
Zaczekaj! Yy, sorki, mówiłaś coś? Tak, żebyś na mnie zaczekała, bo ja nie nadążam. Aj, sorki, zapomniałam, że moje dwa kroki to są dla ciebie dziesięć. No właśnie, już jestem zmęczona. Żałuję, że tak daleko pobiegłam. No dobra, to powiedz mi, daleko jeszcze? Nie, nie, to niedaleko. To chodź, idziemy. Okej. Tylko nie za szybko. Mm, no okej. Gulajopi, znowu idzie za szybko. Em, czemu stoisz? Ej, Madi, patrz, jakaś kobieta bije chyba swojego chłopaka. Naprawdę? To trzeba jej pomóc.
I co, myślałeś, że dasz mi radę?
Zostaw ją, zboczeńcu!
Ej, ty, dziewczyno, zejdź ze mnie, ktoś ty.
Em, Gulejopi to chyba, chyba jakiś trans. Madi, to są chłopaki.
Zejdźcie w końcu ze mnie, idioci.
O, to jest ten palant Johnny.
Ech, czy w końcu znajdzie się jakaś dziewczyna, która nie będzie mnie obrażać? Ty chyba kpisz, właśnie sobie na to zasłużyłeś. Zostaw mnie, palancie! To ty mnie zostaw, debilu.
Em, Gulejopi, kogo obstawiasz?
Nie, ty masz zostawić Franki. Taki jesteś, kurde, kozak?
Ech, no dobra, ja już mam dość.
Myślisz, że dasz radę? Co ty robisz?
O, zabawnie to wygląda.
Puść mnie! Co ty wyprawiasz? Puszczaj mnie, bo mi gacie z dupy spadują. Nie kumam, skąd się jeszcze ona tutaj wzięła?
Uspokoiliście się, chłopaki? Już koniec bitwy?
E, tak, ja już jestem spokojny, możesz mnie odstawić. Puszczaj mnie, kretynko!
Dobra.
Ała!
No co, przecież chciałeś, żebym ciebie puściła.
Dobra, nieważne, spadam stąd. My się jeszcze policzymy. Nigdy więcej się tutaj nie pokazuj.
Hmm, jaki niekulturalny młody człowiek.
A, i dziękuję wam dziewczyny za pomoc.
Nie ma sprawy, kolego. Jak masz na imię? Ja jestem Gulejopi. A ja jestem Madi.
E, ja jestem Nathan. Ciebie, Madi, chyba kojarzę ze szkoły, ale nie jestem pewny. Natomiast ciebie to chyba nie kojarzę. W sumie to bym chyba nawet zauważył, że chodzisz do tej samej szkoły co ja.
Nie, nie, ja do szkoły nie chodzę, za wysoka jestem.
A, y, rozumiem. Ym, sorry dziewczyny, ale ja muszę już wracać. Nie chcę być niegrzeczny. Ym, cześć.
A temu to co się tak śpieszy? Sorki, Madi, ale ja już muszę iść do domu. Za dużo na dzisiaj wrażeń. Spotkamy się następnym razem, okej? No dobra, rozumiem. A gdzie się spotkamy? Spotkajmy się o tej samej porze w tym samym miejscu. I wtedy mnie zaprowadzisz do szkoły i z miłą chęcią poznam twoją przyjaciółkę. No dobrze, nie ma sprawy. Gulajopi, może schyl się trochę, bo nie widać ciebie w kadrze. Bardzo zabawne, Madi.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
E, dzień dobry, przyszliśmy odwiedzić naszą siostrę, Rochelle Gullier.
Mhm, rozumiem, chwileczkę.
Hmm, denerwuję się troszeczkę.
Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Mam nadzieję, że nic poważniejszego jej nie będzie, bo jeżeli tak i spotkam tą Ritę, to ją tak rozszarpię. Mam nadzieję, że karma ją dopadnie i spotka ją sprawiedliwość.
Dobra dziewczyny, na razie o tym nie myślmy. Rochelle teraz jest najważniejsza.
E, Dobrze, znalazłam. Wasza siostra znajduje się w sali numer dziewięć. Tylko proszę na chwilę poczekać na zewnątrz, nie wchodzić teraz do sali, dobrze? Ponieważ tam teraz jest lekarz.
No dobrze, dziękujemy.
Dobrze, dziękujemy. Dobra, sala dziewięć jest trochę tam dalej, to, to poczekajmy tutaj chwilę.
Pani doktor, pacjent z sali dwadzieścia stwierdzono zgon.
Zgon? Dlaczego zgon?
E, ponieważ umarł.
To przyślij rodzinie kwiaty.
E, znowu ja, to niesprawiedliwe. Na ostatnim zgonie tłumaczyłam się rodzinie. Teraz pani kolej.
No dobra, niech będzie.
E, doktor kazał mi przekazać, że możecie już wejść do pani Rochelle.
No dobra dziewczyny, no to idziemy.
O nie!
Roxenne, co się dzieje?
Słyszeliście panią doktor? Ktoś właśnie zmarł. Ja nie chcę być w takiej sytuacji.
Spokojnie, nie będziemy. A teraz chodź, pójdziemy do naszej siostry.
Obiecujesz?
Tak, obiecuję.